Chcesz kupić coś, lecz nie stać cię. Szukasz sposobu, a następnie kombinujesz. Przychodzi myśl, co zrobić masz, lecz nie poddawaj się i wykorzystaj swój patent na cebulę. Witam na kanale, ja jestem Dramcia, a dzisiaj będziemy oglądać obrzydliwe, dziwne i cebulowe patenty zaprezentowane przez T T V. Zaczynajmy. Rozdawał korki po winie jako gustowny gratis do korków po winie. Brzmi sensownie.
Pierwszą rzeczą, jaką Tomasz zrobił dla siebie z korka, był ogranicznik do drzwi. Zamiast samemu walczyć z przeciągami, ścięty w pół korek blokuje drzwi za Tomasza.
Nie, no to akurat ma sens. Jeszcze sobie zrób z tego podpórkę pod kiwający się stolik. Takie metody to nawet ja znam.
Dodatkowo druga jego połowa może posłużyć jako podstawka do wizytówki. Bo wizytówki to dla Tomasza ważny element biznesu.
Oj nie, to już nie wygląda dobrze. W sensie, to nie wygląda w ogóle profesjonalnie. Jakbym poszła do kogoś i miałby wizytówkę na takiej <laughs> podstawce, no to nie sprawiłby na mnie dobrego wrażenia. Prędzej bym pomyślała, że po prostu go nie stać na jakiś kawałek plastiku, a nie, że jest kreatywny.
Wzorem zachodnich koncernów Tomasz organizuje w domach pokazy korkowych cudów. Znajomi zapraszają go na prezentację i chętnie kupują oryginalne gadżety.
Ej, to ile on tego wina musiał wypić? No niezła kolekcja.
Hitem jest wyjątkowo ładny i niebanalny wisiorek na klucze.
Możemy sobie zamoczyć klucze i nam nie utoną.
Klucz z korkiem nigdy nie utonie w szklanym naczyniu, a dodatkowo jest całkiem oryginalną ozdobą do kuchni.
No, ładnie to wygląda, tylko pytam się po co? Kupisz wielki słój, żeby tam wrzucić klucze? To nie jest poręczne. To już lepiej wieszać klucze na ten jeden wieszak w korytarzu. Przynajmniej nie zabierze ci tyle miejsca. Poza tym, po takim kluczu w wodzie to zawsze musisz wycierać ręce i wodę wymieniać, żeby nie była brudna.
Mamy gorącą tutaj podstawkę, prawda, bo coś gotujemy. Możemy sobie go wsunąć w ten sposób, no i bezproblemowo podnieść.
Czekajcie, ja chyba nie rozumiem. Jeszcze raz.
Mamy gorącą tutaj podstawkę, prawda, bo coś gotujemy.
A, dobra, on to daje pod spód. W ogóle tego nie zauważyłam. Ja patrzyłam na te kornki, kornki, korki w garnku. I nie kumałam, po co to w ogóle, po co tam w środku są, po, o co ci chodzi?
Mamy gorącą tutaj podstawkę.
A to nie jest gorąca podstawka, to jak już masz pokazywać, to chociaż zademonstruj prawdziwie, na gorącym.
Mądralo.
Możemy sobie go wsunąć w ten sposób, no i bezproblemowo podnieść.
Możesz też wziąć rękawicę kuchenną albo ścierkę i będzie milion razy wygodniej, szybciej.
Za wymyślenie korkowego uchwytu na gorące pokrywki Tomek liczył na Nobla.
No dziwne, że go nie dostał, naprawdę dziwne.
Przygotowanie takiego cudu nie wymaga wiele pracy, a poczucie, że oto człowiek przechytrzył los i uniknął poparzenia, jest bezcenne.
Ta, co byśmy zrobili, gdyby nie ten patent z korkiem?
Do kuchni przyda się także podstawka pod gorące garnki. To kolejny hit, ponieważ Tomasz robi je pod wymiar każdego naczynia. Nikt na rynku nie oferuje takiego rozwiązania.
Nie, wcale. Ach, gdyby tylko istniał jakiś wynalazek, dzięki któremu można by było kłaść gorące naczynia na stole. No dobra, zobaczmy inny patent, może będzie lepszy. Zrobiła w kołdrze wywietrznik na jego gazy, brzmi smacznie. Jak typowy odcinek T T V.
Sabina od szyi w dół lubi delikatne ciepełko, a Romek od pasa w dół lubi czuć lekki chłód wiosennego poranka. Ich kołdra została specjalnie zmodyfikowana. W połowie jest wypchana puchem, którego nie ma już w części przykrywającej Romka.
A czy nie łatwiej po prostu położyć się w dwóch mniejszych kołdrach? Czy to jest dziwne rozwiązanie? Wy tak nigdy nie robiliście? Ja rozumiem, że to mają być patenty, no ale są jeszcze prostsze rozwiązania.
Sabina nie znosi nocnych bączków ukochanego. Dlatego w połowie cienkiej kołdry Romka zrobiła niewielkie otwory, tak aby szybciej się wentylowała.
Patent fajny, ale też warty zastanowienia się.
Ej, czy naprawdę zrobienie otworów w kołdrze, żeby wylatywały czyjeś bąki, wymaga komentarza psychologa? Ja nie mam męża, to ja nie wiem, ale może to już są tak poważne sprawy, że trzeba je konsultować ze specjalistą.
Podczas kolejnych wspólnych nocy okazało się, że Sabina zaczęła prowadzić z Romkiem wojnę, o której wcześniej nie wiedziała. To bój o kołdrę.
Nie no, to jest raczej typowa sytuacja wśród par, no nie tylko po ślubie, nie róbmy z tego jakiejś tragedii. Ja wracam do mojego pierwszego patentu, kupić dwie kołdry i po sprawie.
Romek postanowił być sprytniejszy. Pod łóżkiem trzyma dwie cegły. Kiedy Sabina zaśnie,
Wyjmuje cegły i uderza nimi w głowę. <laughs> Może lepiej nie będę kończyć. Chociaż myślę, że to też jest skuteczny patent.
przywiązuje sznurki na krawędzie swojej lżejszej kołdry do cegieł pod łóżkiem.
A, no, tak właśnie myślałam, że właśnie w taki sposób je wykorzysta. Tak właśnie sądziłam. Ej, tak sobie teraz montuję ten filmik, co nie? I znalazłam na wykopie ten mem. Jest sprzed trzech i pół roku. T T V, czy wy szukacie inspiracji na wykopie?
Romek znalazł też sposób na pazurki Sabiny. Ósmy patent Romka polega na zakładaniu ochraniaczy na szpony Sabiny tak, żeby go nie kaleczyły.
Nie, no tutaj aktorka już nie może ze śmiechu. Ona wie, że to jest tak głupie, ale ta stuwa czy dwie się przydadzą. Powiem tak, no bywały gorsze patenty, więc się nie dziwię. Na przykład, o, ten coś czuje, że będzie jeszcze gorszy. Udawał noworodka, by nie płacić za bilety.
W spreparowanym wózku ruszył wraz z Aldoną podziwiać uroki świata za pół ceny, bo jak wiadomo dzieci do lat trzech wszędzie mają darmowy wjazd.
To jest pierwsze osiem sekund, a ja już stwierdzam, że to jest gdzieś na podium creepy rzeczy, które widziałam w tej serii. Ja już widzę tę sztuczkę magiczkę, dorosły chłop, już nie przebrany za babę, a za dziecko, schowany w tym koszyczku, czy jak to się nazywa. T T V z jednej strony nie potrafią mnie zaskoczyć, a z drugiej strony i tak potrafią sprawić, że czuję się niekomfortowo.
Wózek, a w nim
Trzydziestoletni noworodek.
nie wzbudza specjalnej sensacji. Niektórzy nawet chcą pomóc z wejściem do tramwaju.
W ogóle ile on musi ważyć? Nie wiem, załóżmy nawet sześćdziesiąt kilo, ale jeszcze do tego wózek, no to jakaś masakra. No chyba że to jest mini Mike. A to by był patent, który miałby sens.
Na wszelki wypadek Aldona wybiera niskopodłogowce, co by się jakiś dżentelmen przy wnoszeniu Marka na stopień nie urwał. Zaoszczędzone
Pięć złotych.
Nie chcę ubliżać aktorowi, ale ten widok jest naprawdę przerażający. Chciałabym zobaczyć miny pasażerów.
Przyszedł czas na basen. Aldona i Marek z pomocą swojego patentu robią tu skok na grubszą kasę. Darmowe wejście dla Marka to oszczędność rzędu trzydziestu złotych.
I wyobraźcie sobie, że wychodzą z tej przebieralni i zagaduje ich osoba, która sprzedawała im bilety. I co taka Aldona jej odpowie, że jej syn szybko dorasta?
Teraz mały Mareczek wybiera się na spacerek do mini zoo. Jeden bilecik i wejście otwarte.
No ty z tego wózka to co najwyżej żyrafę zobaczysz.
Mieć sześćdziesiąt zeta, a nie mieć sześćdziesiąt zeta to już sto dwadzieścia. Więc mężczyzna, którego skąpstwo pchnęło do udawania niemowlęcia,
O, skąpstwo. Dobrze powiedziane, panie narratorze. Pan to mnie jednak rozumie. I w ogóle chcę powiedzieć, że to jest bardzo nieładny patent. Nie podoba mi się. Poza tym oszukujesz pracowników, a tak się nie robi. Moi drodzy, został ostatni patent na dzisiaj. Depilowała pachy za pomocą lizaka. Brzmi niesmacznie. <laughs> No, nie dziwi mnie to w ogóle, nie?
Karolina na szczęście ma przy sobie paczkę swoich ulubionych migdałów. Wystarczy tylko podgrzać przekąskę zapalniczką i podkreślić brwi zwęgloną częścią migdała. Patent równie genialny, co naturalny.
Powiem wam, że nigdy nie słyszałam o tej metodzie, ale trochę się boję, że ona te brwi sobie spali. No ja bym się bała. No i fuj, migdały nie są już do zjedzenia.
Malowanie brwi opalonym migdałem może nie jest najgorszą metodą, ale na pewno nie będzie tak trwałe jak użycie profesjonalnych kosmetyków.
O, pani Angela Weber Bauer nie poleca. Jak ona nie poleca, to ja jej ufam. W ogóle sprawdzę z ciekawości, czy ona istnieje.
Normalnie.
Doświadczenie widzę, że niewielkie, ale foty są kozackie. Pozdrawiam cię, Angela, na pewno to oglądasz.
Cenne sekundy młodości umykają, a twój przystojny twardziel coraz bliżej. Same brwi roboty nie zrobią.
Rozumiem, rozumiem. Mi też się podoba Włóczykij.
Usta w najmodniejszym w tym sezonie kolorze, różu, załatwi garść nazbieranych w lesie malin. Wystarczy tylko dobrze rozsmarować je na wargach. No, nieźle, Karolina.
No zajebiście, ledwo przetarłaś i już nic nie widać.
Biorąc pod uwagę ceny markowych szminek w popularnych drogeriach.
Zawsze możesz kupić pomadkę za dychę, no kto ci każe kupować w jakimś Max Factorze? Ale malinkami do zjedzenia bym nie pogardziła.
Do ujarzmienia bałaganu na głowie sprytnej Karolinie wystarczy znaleziona w plecaku skarpeta.
Jakiego bałaganu? Ona ma śliczne włosy. Proszę ją zostawić.
W mgnieniu oka włosy Karoliny wyglądają, jakby właśnie zeszła z fotela Andrzeja Wierzbickiego.
Proszę tu nie oszukiwać. Pod tym jest jeszcze ta specjalna gąbka, która wygląda jak jakaś ryba. Nigdy jej nie miałam, ale ja wiem, że ona istnieje. Ona jest trochę straszna. W każdym razie, no, na pewno ta fryzura nie jest zrobiona tylko z tej skarpety.
Karolina zapomniała o jednej rzeczy. O maszynce do golenia. Ale jak na królową survivalu piękności przystało, i na to nasza spryciulka znalazła patencik. Wykorzystała klejącego lizaka do owłosienia pod pachami,
Nie, no to jest tak obrzydliwe, że mi niedobrze. Uff, chwila, muszę się uspokoić. Wiadomo, no może to działa, jak masz bardzo słabe włoski. O, po co ja w ogóle o tym myślę? Ochyda.
a nogi załatwiła plastrem z apteczki. Bolesne, ale genialnie proste i szybkie.
Przecież one już są ogolone, no. To jest częsta ściema na reklamach, jak pokazują depilowanie nogi, która już i tak jest ogolona. Zwróćcie na to uwagę.
Depilowanie się lizakiem jest niehigieniczne, może spowodować ból, zaczerwienienia i wysypkę.
Dokładnie, Angela, dokładnie. Poza tym jest obrzydliwe i lizak jest do wyrzucenia.
Karolina, geniusz tego patentu, odebrał nam mowę. Należy ci się piątka z plusem za pomysłowość i szybkość reakcji. Nie pozostaje nam nic innego, jak trzymać kciuki za szybki ślub.
Tak, spotkanie przypadkowego wędrowca to gwarantowany ślub. Jak kogoś poznajesz, to znaczy, że z nim będziesz. Właśnie tak to działa, moi drodzy. Dobra, skończyliśmy patenty na dzisiaj. Cieszę się, że to już koniec. Ten lizak to już dla mnie był dzisiaj szczyt. Jeśli dotrwaliście do końca, to w sumie możecie napisać hashtag lizak. Ja będę wiedzieć, że ty wiesz, że ja wiem, że ty oglądałeś ten film. <laughs> No i że się męczyliśmy razem. Mam nadzieję, że wam się mimo wszystko dobrze oglądało. I jak zawsze dziękuję moim wspierającym, to jesteście wy. Zapraszam również na moje socjale, takie jak Instagram, fanpage, Discord. Przesyłam wasze ostatnie fanarty. Bez odbioru.